Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale oraz na sobotniej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz już lecimy z temaciorem. Cena bitcoina wynosi dwadzieścia tysięcy siedemset siedemnaście dolarów i sześćdziesiąt cztery centy po wzroście o zero przecinek siedem procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o trzy przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc dwieście dwadzieścia dolarów i sześć centów po wzroście o dwa przecinek czternaście procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest wzrost o zero przecinek czterdzieści dwa procent. Teraz tutaj mieliśmy taką sytuację, że Bitcoin wzrósł do dwadzieścia jeden tysięcy sto dolarów, no ale tam właśnie w okolicach dwudziestu jeden pięćset, z tego co pamiętam, przebiega taka linia kanału spadkowego, no i nastąpiło odbicie w dół, a jak wcześniej już Wam, jak robiłem analizę wykresu Bitcoina i Ethera, to tam jest ta linia krótkoterminowego trendu spadkowego w okolicach dwadzieścia dwa pięćset, no i tam też jest, przebiega ta dwustutygodniowa średnia krocząca, także tutaj do momentu, kiedy się nie wybijemy ponad ten obszar dwadzieścia dwa pięćset, no to tak naprawdę tutaj na razie nie ma mowy o jakimś o rozpoczęciu jakiegoś trendu wzrostowego, także cały czas tutaj przebywamy w konsolidacji, no i czekamy na wybicie którąś ze stron, tak, czy w dół, czy w górę. Dobra, indeks Fear and Greed wynosi dwadzieścia jeden punktów, no i wzrósł o sześć punktów od wczoraj, tak? Kurczę, czyli tutaj e, będziemy w konsolidacji, a <laughs> widzę, że już e, niedługo się włączy e, chciwość, no ale zobaczymy właśnie, jak to będzie, bo chyba ludzie już tutaj oczekują na jakieś odbicie z tego wynika. E, jak spojrzymy na kryptobomble, no to widzimy, że tutaj e, dzisiaj przewaga e, spadków, natomiast tutaj mamy L D O ze wzrostem ponad dwadzieścia procent. A czekajcie, zobaczymy sobie, jak to wygląda w ostatnim miesiącu. No i tutaj widzimy, że o, przez miesiąc, no to już całkiem, całkiem tutaj mamy spore wzrosty. Tu mamy Q N T ponad sto osiemnaście procent, Matic ponad osiemdziesiąt procent, L D O osiemdziesiąt osiem procent, Nova Luna osiemdziesiąt cztery procent ponad, Comp siedemdziesiąt dwa procent, Uniswap tutaj o plus osiemdziesiąt trzy procent. No powiem Wam, że ostatni miesiąc, no to tutaj widzimy, że całkiem tutaj spora liczba tokenów czy też krypto zdała zarobić. Dobra, a teraz przechodzimy sobie do informacji.
No i pierwszą informacją jest taka, że tutaj um, Rishi Sunak, który był ministrem finansów, teraz prowadzi jakby w wyścigu do objęcia fotela premiera Wielkiej Brytanii. No i tutaj on jest zwolennikiem krypto, ale tutaj nie należy się cieszyć, no bo też jest wielkim zwolennikiem tych no, walut cyfrowych banków, tak, czyli banku centralnego, czyli ta Central Bank Digital Currencies, czyli C B D C. No a widać, że krypto i C B D C jednak nie idą w parze. No i pytanie, co tutaj zwycięży. No ale jak wiemy, właśnie takie osoby, które wspierają C B D C, no to raczej chyba tutaj by padnie na to, jeżeli on zostanie właśnie tym kolejnym premierem Wielkiej Brytanii. Kolejna informacja jest taka, że S E C rozważa wyłączenie kryptospółek z niektórych przepisów prawa papierów wartościowych, tak zasugerował przewodniczący S E C-u Gary Gensler. No i tutaj on chce tutaj zaangażować <clears throat> tutaj no, tą branżę krypto, tak, i no, żeby tutaj właśnie te przepisy jak najlepiej ustalić, tak. <clears throat> No i tutaj zachęcają do, do rozmów i do przekazywania informacji, ale co będzie, no to się okaże w przyszłości. No i tutaj <clears throat> widzimy, że Polygon, czyli Matic, wzrasta o pięćdziesiąt sześć procent w lipcu, tak. No i tutaj e, mamy pokazanych największych e, wygranych, które wzrosły e, tutaj od ósmego do piętnastego lipca. No i tu mamy e, Quant ponad siedemdziesiąt siedem procent, Aave ponad trzydzieści cztery procent, Serum dwadzieścia siedem procent, Compound ponad dwadzieścia sześć procent, no i Polygon też ponad dwadzieścia sześć procent. No a jeżeli tak, to właśnie też o Polygonie Wam wczoraj mówiłem, że tak ładnie urósł. No widzimy, że Polygon rośnie o sto osiemnaście procent w ciągu miesiąca. No i analitycy przewidują, że są szanse na dalsze wzrosty. No i tutaj widzimy właśnie, że Polygon to firma, która w ostatnim czasie nawiązała współpracę między innymi z Coca-Colą czy też portalem Reddit, a ponadto wczoraj została ogłoszona informacja, że Polygon dołącza do programu Disney Accelerator dwa tysiące dwadzieścia dwa. To też o, o, o tym Wam wczoraj mówiłem. Także e, tak to wygląda. No i tutaj widzimy jeszcze, że mm, obecnie mamy opór na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt pięć dolara. No a jeżeli mm, tutaj utrzymane zostanie wsparcie na poziomie zero przecinek pięćdziesiąt dwa, to możliwe są wzrosty do poziomu zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć dolara, a później do jednego dolara. Dobra, kolejna informacja jest taka, że tutaj według Europejskiego Banku Centralnego Proof of Work to jest silnik spalinowy, a Proof of Stake to jest pojazd elektryczny, czy też silnik elektryczny. No i tutaj mm, Europejski Bank Centralny w nowym raporcie uznaje Proof of Work za poważne zagrożenie dla tutaj planety, no a tutaj Proof of Stake uważa, że to jest dobre rozwiązanie, tak? No i oczywiście zobaczymy, jak tutaj w tych regulacjach do tego podejdą. Kolejna informacja jest taka, że C E O Coinbase obwinia szybki wzrost firmy za spadający wolumen transakcji. No i tutaj, mm, czekajcie, gdzie to było? Aha, tutaj widzimy, że Bloomberg przytoczył dane, z których wynika, że notowana na Nasdaqu firma Coinbase spadła z pozycji czwartej największej giełdy pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na czternaste miejsce w tym miesiącu. Także tutaj widać, że obroty na Coinbase spadają. No i tutaj spada również w klasyfikacji em, największych giełd. Kolejna informacja jest taka, że Bitcoin jest blisko dna cenowego, a globalna inflacja podbije kurs Bitcoina do jednego miliona dolarów. Oczywiście nie wiadomo kiedy, no ale tutaj widzimy, że dyrektor generalny CryptoQuant uważa, że tutaj nowy trend wzrostowy może zająć miesiące lub nawet lata, ale tutaj czekajcie, gdzieś to sobie zaznaczyłem. No, nic nie zaznaczyłem, kurczę. No to teraz będzie problem, żeby to znaleźć. To, ale tu chodzi właśnie o, o, tutaj właśnie, czekajcie, jest o tym short squeeze. O, tutaj jest, dobra. No i tutaj on mówi, że czeka na duży short squeeze, bo pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku wiele osób zajmowało krótkie pozycje na tutaj Bitcoinie do dolara, no i zostało zlikwidowanych w przedziale od dziesięciu do dwudziestu tysięcy dolarów przed tutaj parabolicznymi wzrostami. No i wtedy dziesięć procent godzinowych zleceń kupna na rynku pochodziło właśnie z tutaj likwidacji tych krótkich pozycji. No a na chwilę obecną jest to tylko około jednego procenta. No i on tutaj zauważa właśnie, że jakby formowanie tego trendu wzrostowego może potrwać miesiące lub lata. No ale zdarzenie tutaj, które ma wywołać masową likwidację krótkich pozycji, czyli ten short squeeze, jest tuż za rogiem. Kolejna informacja jest taka, że jest, trwa kryzys polityczny we Włoszech, no i oczywiście on może mieć wpływ tutaj na kurs euro do dolara. Kolejna informacja jest taka, że największy wieloryb pożera bitcoiny, no i rośnie popyt na bitcoina w obliczu e, przeceny. No i tutaj widzimy, że e, najbogatszy niegiełdowy wieloryb bitcoina, czyli tutaj prawdopodobnie chodzi o e, MicroStrategy, tak, no i tutaj widzimy, że e, dodał od trzydziestego czerwca dodał tysiąc czterysta osiemdziesiąt bitcoinów do swojego portfela, no i obecnie posiada około sto trzydzieści dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt trzy bitcoiny o wartości ponad dwa i siedem miliarda dolarów, tak? No i czekajcie, tu jeszcze były gdzieś, o, tu są te informacje ciekawe. Liczba adresów bitcoina posiadających ponad dziesięć bitcoinów wzrosła, szczególnie od spadku w połowie czerwca. No i w ciągu ostatnich trzydziestu dni adresy te wzrosły o jeden przecinek dwanaście procent. No i w tej chwili istnieje sto czterdzieści dziewięć tysięcy dwieście adresów posiadających dziesięć bitcoinów lub więcej. No i jest to najwięcej od lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i również tutaj <clears throat> adresy posiadające od dziesięciu do stu bitcoinów dodały pięćdziesiąt dwa tysiące właśnie bitcoinów do swoich portfeli w ciągu ostatnich pięciu tygodni. Tak, no i widać, że dokupywały na tym spadku. Dobra, przechodzimy dalej. No i tutaj widzimy oczywiście, że Kiyosaki ostrzega, że nadchodzi największa fala wyprzedaży na ziemi. No i tutaj widzimy właśnie, że on, czekajcie, gdzie to było? Tak, tutaj <clears throat> widzimy, że on właśnie powtarza od kilku miesięcy, że kupi więcej bitcoina, gdy jego cena osiągnie najniższy poziom. No i kiedy bitcoin zaczął spadać, no to mówił on, że tutaj kryptowaluta może osiągnąć dno na poziomie dwudziestu tysięcy dolarów, tak? No i mówił, że jak spadnie do tej ceny, czy tam nawet to chyba przy dwudziestu siedmiu tysiącach, że będzie kupował tyle, ile może. No ale teraz widzimy, że później kilkakrotnie zmieniał swoją prognozę dotyczącą najniższej ceny. No i teraz oczekuje, że Bitcoin osunie się do tysiąca stu dolarów. Także on tutaj, widzę, stosuje zasadę nieważne co mówię, ważne, żeby o mnie pisali i wspominali, no bo wtedy podtrzymuje tutaj zainteresowanie swoją osobą. Ehm, tutaj Jest pytanie w kolejnym artykule, czy rynki czekają na pociąg, no i czy Bitcoin tutaj będzie po trzydzieści tysięcy. No ja tutaj sobie zaznaczyłem właśnie taką, myślę, że tutaj jedną z najciekawszych, jeżeli nie najciekawszą informację z tego artykułu, że od dłuższego czasu rynki są straszone potężnym upadkiem, z którego się nie pozbierają. Tymczasem rynek jest grą interesów, a niczyim interesem nie jest całkowity upadek amerykańskiej gospodarki i spadki indeksów o ponad osiemdziesiąt procent, podobnie jak to miało miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Jednocześnie okresy, gdy spadki indeksów w U S A sięgają kilkudziesięciu procent, okazują się być najlepszymi okazjami dla byków. No i według Cathie Wood z ARK Invest obecny sentyment na amerykańskich indeksach jest najgorszy od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, co potencjalnie może wskazywać na okazję do potężnego odreagowania ryzykownych aktywów, w tym kryptowalut. Kolejna informacja jest taka, że Putin zakazał płacenia kryptowalutami za towary i usługi w Rosji, ale zniósł tutaj podatek V A T i obniżył podatki od zysków tutaj właśnie ze sprzedaży aktywów cyfrowych. Tak, no i tutaj widzimy, że właśnie rosyjska Duma uchwaliła ustawę o zniesieniu podatków V A T oraz niższych stawkach podatku dochodowego od sprzedaży aktywów cyfrowych. Kolejna informacja jest taka, a właściwie pytanie, czy zmiana trendu musi zostać poprzedzona całkowitą paniką? No i tutaj widzimy, że z tego wykresu tutaj widać, że nie ma miejsca na tą całkowitą panikę. No a tutaj jeżeli chodzi o tą właśnie całkowitą panikę przed tutaj ożywieniem czy przed nas, rozpoczęciem nowego cyklu wzrostowego, tak uważa Kevin O'Leary, to wczoraj też o tym chyba wspominałem wczoraj albo przedwczoraj. No i on tutaj e, mówi, że właśnie zawsze jakieś jeszcze spektakularne bankructwo i ta fala paniki następuje na e, końcu cyklu właśnie e, rynku spadkowego, tak. No ale tutaj widzimy właśnie, że według tej Bitcoin Rainbow Price, Price Chart tutaj nie ma za bardzo miejsca na tą panikę. No i tutaj jeszcze co sobie zaznaczyłem też najciekawsze, myślę, informacje z tego artykułu. I tutaj pisze, pisze tak: należy zauważyć, że zdecydowana większość, jak nie wszyscy komentatorzy, oczekują spektakularnej katastrofy, po której nastąpiłaby zmiana trendu na wzrostowy. Prześcigają się przy tym w prognozowaniu jak najbardziej pesymistycznych scenariuszy i poziomów zatrzymania. No tutaj mamy przykład właśnie tego Kiyosakiego.
Jednak także, a może przede wszystkim, należy pamiętać, że większość nigdy nie ma i nie może mieć racji. I myślenie życzeniowe jest wstępem do katastrofy na rynkach. Dlatego uważne obserwowanie rynku, trzymanie się zasad i uśrednianie cen może przynieść dobre rezultaty. I tutaj podniesienie rynku o kapitalizacji dziewięćset trzydzieści siedem miliardów dolarów jest dla spekulantów finansowych bardzo łatwym zadaniem i należy spodziewać się takich prób. Spektakularne spadki, gdyby się przytrafiły, będą wyłapywane na zasadzie buy the dip, e, czyli kupuj dołki, tak, bo czas gra na niekorzyść bessy. No i trzeba pamiętać właśnie, że wszystko ma swój nieuchronny koniec, także bessa. I ostatnią informacją na dzisiaj jest taka, że New York Yankees jest gotowe, żeby płacić pracownikom w bitcoinie. No i tutaj w tym artykule piszą, że właśnie młodzi pracownicy chcą otrzymywać część wypłaty w bitcoinie, czy w ogóle wypłatę w bitcoinie. No i tutaj New York Yankees właśnie tutaj się przygotowuje, żeby przynajmniej część wypłaty wypłacać w bitcoinie. No i tutaj nawiązał właśnie współpracę tutaj z tą firmą, tak widzicie. Także tak to wygląda. Także to były wszystkie informacje na dzisiaj. Dziękuję za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!